E, Okej. Okay, o, cześć, Nikola. Hejka. Cześć, Weronika. Hejka. Y, będzie trzeba zaraz iść na lekcję. No wiem. Okej, ja tu posprzątam w klasie. Ale tu bałagan. Te dzieci nie umią nic. Nic. Nic nie umią. Nawet posprzątać pięknie klasy. Dobra, posprzątamy kl- klasę w końcu. Mm, dobra, zaraz pewnie zadzwoni dzwonek. No, i będą wiedzieli, że przyjdzie tu nowa uczennica. Dobra, zaraz lekcja, więc ja sobie zamykam już szafkę. Ja też. Y, ja też. Y, Kacper, czemu masz w szafce jajka? A, nie pytaj, bo jestem czasem głodny, a nie mam śniadania. Y, Okej. Okay. Y, dobra. Nieważne. Y, y, nieważne, bardzo nieważne. Zamykam szafkę. A, i jak nie wiecie, to y, wytłumaczę wam. Ogólnie y, y, w tym filmie przyjdzie nowa uczennica i połowa coś tam ten. O, dzwonek. Y, chodźmy y, na lekcję. Tak, dobry pomysł. Chodźmy. Y, dzień dobry, ja y, siadam już do mojej ławki. Ja też. Ja też. Okej, czekamy jeszcze. Gdzie Kacper? Widziałam go na korytarzu. Y, ja nie wiem, ja też, ja też. No cóż, później przyjdzie. Dobra, pani się nie pokapuje, ja tylko umyję rączki, skorzystam z toalety i później znowu umyję rączki i pójdę dopiero do klasy. Mm, ja muszę do tej szkoły chodzić, ja się tak boję, że ktoś mnie nie polubi. To ja idę skorzystać z toalety. Oj. Ble, co tak śmierdzi? A, ale tam były pierdy. <laughs> Ha, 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 no, Jezus Maria. Co to było? <laughs> Zapowiada się dobrze już. Cześć, ty jesteś Julka? Y, tak. Y, pani do mnie to mówiła? Tak. Tak, ja jestem Julka. Jesteś nowa, tak? Tak. A przepraszam, a gdzie moja klasa, bo ja nie wiem? Y, prosto. Dobrze, bardzo dziękuję. O, pani dyrektorka też miała.
O, mam nadzieję, że nikt tego nie słyszał. Dobra, ja umyję rączki. Do, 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 nikt tego na pewno nie słyszał. Oj, nie zamknęłam kranu. Nie zamknąłem kranu. Okej, idę do klasy. Na pewno nikt tego nie słyszał. A ty tu znowu stoisz? No tak, nie mogę. Nie możesz. Ja stanę na ławce. Kacper, siadaj! Albo dostaniesz pałę! O Jezus, dobra, już siadam. Co za kobieta w tej szkole. Cicho bądź! Nie możesz tak gadać. Dobra, no. O nie, tam jakieś hałasy były. Ja się jednak boję. Dobrze, dzieci, koniec krzyków. Teraz powitajcie nową uczennicę. Co? Jaką nową uczennicę? O nie, już muszę wchodzić. Dobrze. Ma na imię Julka. Zapraszamy cię, Julko. Dobrze, już idę. Dzień dobry. Dobrze, Maja. Maja jeszcze nie przyszła, więc dobrze. Idziemy. Będziesz siedziała obok nie wiem kogo. Jeszcze zobaczymy. Dobrze, Julka, przedstaw się. Ym, ja jestem... Jestem Julka. Będę chodziła do tej klasy. Mam czternaście lat i nie mam żadnej siostry ani brata i będę... Jestem ruda i będę dzisiaj się tu uczyła. Y, y, dobrze, Julka, usiądź na razie obok Wiktorii. Co? Nie ma takiej opcji! Ech, no jak musi, to niech usiądzie, ale więcej niech tu nie siedzi. Nie bądź taka niemiła, bo dostaniesz uwagę. Siadaj, Julka. Dobrze. <laughs> Siedzi Wiktoria obok tej brzydaly, tej ludziskowej. Dobrze, dzieci, to się uczymy. Yy, zacznijmy od podstawy. Znasz trochę? Tak, znam. Dobrze. Yy, dobrze, kto wie, ile to sto dać, dodać tysiąc? Ja, ja, ja! Yy, dobra, Nikola, nie stawaj na ławce, tylko ładnie usiądź. Yy, dobrze. Ile to jest, Nikola? Tysiąc sto. Bardzo dobrze. Brawo, dostajesz szóstkę.
Dobrze, to może teraz taki. Teraz trochę trudniejsze. Dobrze, teraz mamy trudniejsze. tysiąc sześć dodać jeden. E, ale przepraszam. Proszę nie stawiać na ławkę. E, przepraszam. E, ja chciałam coś powiedzieć. E, tak? To jest trudnie, to jest łatwiejsze zadanie niż trudniejsze. A to nieważne, nieważne. Ym, kto chce odpowiedzieć? Y, ja mnie tu nie ma nawet. Kacper, do odpowiedzi. Pięć? Jak to może być y, pięć, no? Nie, Wiktoria do odpowiedzi. Pięćset? No to te dzieci nic nie umią. Y, dobrze, teraz y, Weronika. Ja strzelam i to może jest jeden? Jak to może być jeden? Nie, teraz Nikola do odpowiedzi. Ja wiem, to jest tysiąc osiem. Nie stawaj na ławce. Nie, to nie jest tysiąc osiem. Te dzieci nic nie umieją, no! Nic, totalnie, nic. Kto teraz? Dobra, Weronika do odpowiedzi. Ja chyba wiem, to jest tysiąc jeden, proszę pani. Nie, to jest tysiąc jeden! Proszę pani, ja wiem. Y, dobrze, Julka, powiedz, ile to jest. Mam nadzieję, że ty będziesz dobrze wiedziała. Y, to jest tysiąc siedem. Pięknie, brawo, brawo, dostajesz szóstkę, szóstkę plus, o! Y, y, a reszta dostaje pały. Jak to pały? No tak to, y, jak nie umiecie odpowiedzieć, nie uczycie się, no to pały dostaniecie. Ja, Julka dzisiaj przyszła pierwszy raz, no i umie. Jakoś nie zapowiedziałam, że dzisiaj będziemy takie coś. Jej, dostaję szóstkę. La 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 la. Co? Czy to był dzwonek? Oni tu zaraz się zbiegną i będą hałasować, jak ja tu sobie gram w Robloxa. O, przerwa, biegniemy, biegniemy dalej. Ja lecę już. Ja też. Okej, idziemy na przerwę. Y, Julka? Y, tak? Y, ja ci pokażę szafkę i wszystko, dobrze? Y, dobrze. Okej, to chodź. O Jezu, ile ludzi! Y, no, nie wiedziałam, że tu tyle ludzi. Przepraszam, czy można się odsunąć? Y, tak. Dobrze. Idzie ta rudowa, ta z rudymi włosami. Macie jakąś nową? Y, tak. Taka dziwna trochę. Tak, bardzo dziwna.
Proszę pani, oni mnie obrażają. Nie zwracaj na nich uwagi. Jak ktoś jest nowy, oni tak zawsze robią. Później się dalej kolegują. Ty masz ym, tą czerwoną. O, dziękuję. Możesz sobie odłożyć plecaczek. To mój ulubiony kolor. Ej, to jest chyba jej ulubiony kolor. Y, To mój ulubiony kolor. Widzieliście? Widzieliście? To ja sobie włożę tutaj. Proszę pani, czy można iść do domu? Tak, można iść do domu już. Koniec lekcji. O, jej. To ja wezmę swój plecak i idę do domu. O jacie, wszyscy pobiegli. No właśnie, tak szybko do domu, a do szkoły to im się nie chce chodzić. No wiem. Do widzenia, bardzo pani miła. Do widzenia, do widzenia. W domu u Weroniki. La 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 la. Powinna Weronika już wracać. La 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 la. Din don, din don. Oto chyba Weronika. Chodź tu, Weronika, hom, otwarte drzwi. Chyba mama sprząta. Okej, idziemy. Co tam, Weronika? Jak tam w domku? Y, w domku, y, w szkole. Y, bardzo źle. Nowa uczennica. No to fajnie, nowa koleżanka. Mamo, nie fajnie, ale muszę ci coś powiedzieć. Mamo, ty masz chyba A D H D. A źle, bo ona jest ruda i ja jej nie lubię. A na pewno się poznacie i nie mam A D H D. Dobra, ja idę do pokoju. Okej, dojechałam. Y, o Jezus, czemu ja mam otwartą szafę? Y, dobra, odłożę plecak jednak do szafy. Y, piórniczek. O, pobawię się konikiem. Tu, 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 tu. Okej, Bellę nakarmimy. Mm, czym tu można nakarmić? Pewnie w moim pokoju coś jest. Jejku, jaki ona ma tu syf. I czemu ona ma moją torbę? To moja torba. Ale z nim złodziejaszek. Okej, jednak sobie pogram na kompie. Oj. Jaka słodka. Weronika, ja idę odebrać Maję! Okej. No, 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 no. Zamykam ci dom! Okej.
Albo nie! Okej. W przedszkolu. Dzień dobry, ja przyszłam odebrać Maję. Nie, nie, nie! Ja tu zostaję, ja idę na dwór jeszcze, bo nie byliśmy dziś na dworze. Maja, idziesz do domu. Dobra, wezmę tylko mój pleciaczek. Ej, co tu robi diament? Chyba. Okej. Zostawiłam go wczoraj w przedszkolu yy, i nie wzięłam. Dobra, bierz yy, i chodź, lecimy. Yy, Okej. Do widzenia. Do widzenia. Pa, Agatka! Yy, Agatki dziś nie było. Oj, to ja mówiłam do Stasia. Agatka. No właśnie, czemu mówiłaś do mnie Agatka? Ja jestem Staś! W domu Julki. No może ten... Ej, powinna już przyjść Julka do domu. Dobra, nie martw się, może pozna nowe koleżanki. No racja. Mamo, tato. Jejku, co się stało, nasza córeczko? Julka, co się stało? Już nie chcę tam chodzić. Wszyscy się ze mnie śmieją. Mówią, że jestem brzydka i jestem ruda. No jesteś ruda. Cała rodzina nasza jest ruda i fajnie być rudym. Wiem, bo się odróżniam od każdego, ale no, ja już tam nie chcę. Ale są miłe panie i dostałam szóstkę. No, dostałam szóstkę. Bardzo dobrze, w pierwszy dzień szóstkę. Pięknie. I mamy nawet do ciebie niespodziankę. Jaką? Przeprowadzimy się. Jej, nie będę mieszkała tutaj. Sama będę miała super pokój. Robi się już powoli wieczór, więc y, lecisz się dzisiaj kąpać? Tak. To mamo, ja idę się kąpać. Okej, a my nadal patrzymy na nowy dom. Okej. Okay. Y, kąpu, kąpu, kąpu. Dobra, ona się kąpie, a my szukamy dalej do... Może ten apa... Może ten dwupiętrowy dom z basenem. Okej, może być. Tyle, że to apartament. Wiem, fajnie. Y, w domu u... W domu trzypiętrowym. Dobra, ale fajnie, bo ja idę i się wygadać ciszko i, i Welonice. Welonika, Welonika, słuchaj. No i ja dzisiaj byłam w przedszkolu. Nie byliśmy niechcący, nie byliśmy niechcący, y, no nie byliśmy na y, podwórku, ale No i powiedziałam y, Agatka na Stasia. A później y, Julkowi ja się spodobałam i on mnie pocałował, a ja y, bardzo go kocham i to jest mój chłopak już, no. Jezus, ja nawet chłopaka nie mam, a ty już masz. No i co, nieważne, fajnie, że ja mam. Y, tak, bardzo fajnie. No, to papa. A ja tu bałagan, muszę posprzątać moją różdżką. Odłożę plecak byle gdzie. Y, dobra, zostań tu piesku, ja muszę moją różdżkę. Oj, na głowę. Ciali, mali, bu. Mm. No i pięknie mam w spokoiczku. Widzicie, jak piękna różdżka, teraz ją trzeba gdzieś wstawić. A teraz będzie, że zniknę. Ciali, mali, bum, bum. Dwa razy, widzicie? No i teraz, yy, nie wiem co, pobawię się, yy, odłożę różdżkę. Yy, musimy już iść spać, idź się ubrać. Yy, dobra, wychodź, bo ja się ciebie wstydzę. O Boże. I dobrze, ubierzmy się. Cali, mali, bum. Przebrana. Yy, mamo, przebrana, ja idę spać. Okej. Okay. Odłożymy opaseczkę. Ona świeci w ciemności. Już nie gadaj tak. Co ty, bałwanem jesteś na środku pokoju? Idź spać albo nie pójdę stąd. Dobra, dobranoc, dobranoc. Jak? Weronika, y, idziesz się kąpać czy nie? Nie, ja dzisiaj nie idę. To wyłączaj komputer i do spania. Dobrze, mamo, dobranoc. Dobranoc, córciu. Max powinien już wrócić. Zadzwonię do niego. O, to Max nawet dzwoni. Yy, przepraszam cię, ale już wracam, bo dzisiaj mieliśmy takie egzaminy. Okej, i ja już będę szła spać. Okej. Dobra, ja idę spać. Cichutko bądźmy. Au! Cichutko bądźmy. A, co się stało? Dobra, idę spać. O nie, mam nadzieję, że nikogo nie obudziłem. To ja się położę spać też. Dobra. U Julki w domu. Mamo, tato, ja idę spać. Dobrze. Um, my też już pójdźmy spać. Albo ja obok ciebie śpię. Okej, i na dobranoc. Dajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Pa!